Plamy z soku, kawy czy coli to prawdziwe wyzwania. Nowy uniwersalny Vanish Oxy Action poradzi sobie z nimi, choć nie zawiera chloru. Cząsteczki aktywnego tlenu rozpuszczają nawet trudne plamy, na przykład sok wiśniowy. Zaplamiony śliniaczek wrzucamy do pralki. Dla utrudnienia dolejmy jodyny. Zobacz, jak działa Vanish Oxy Action. Wystarczy jedna miarka, a pranie i woda są już czyste. Do ciepłej wody dosyp Vanish Oxy Action i polej zaplamiony materiał lub dywan. Plamy znikają natychmiast. Oxy Action skutecznie usuwa nawet stare plamy z obić i tapicerek. Na trudniejsze plamy przygotuj pastę, dodając do Vanish Oxy Action odrobinę ciepłej wody. Wystarczy jedna miarka do każdego prania, by zwiększyć skuteczność Twojego proszku. Czysta rewelacja. Nowy Vanish Oxy Action. Kup go!
Oto Vanish trzy w jednym szampon do prania dywanów. Dodany do wody tworzy aktywną pianę, która po nałożeniu na zabrudzone miejsca wnika głęboko we włókna, usuwa brud i zapobiega ponownemu zabrudzeniu. Twoje dywany znów będą czyste i odświeżone. Czyści, zapobiega ponownemu zabrudzeniu i odświeża. Vanish trzy w jednym szampon do prania dywanów.
Wypróbuj Vanish Oxy Action Spray do dywanów, tapicerek i materiałów, których nie można prać w pralce. Vanish, zaufaj różowej sile, zapomnij o plamach.
Różnorodne zabrudzenia to problem. Plamy z buraków, trawy, czekolady.
Wymagają różnych metod i środków.
Już nie. Nowy Vanish Oxy Action Multi usuwa za jednym razem różnorodne plamy.
Łatwo to sprawdzić. Vanish Oxy Action Multi działa na wszystkie zabrudzenia i różne rodzaje tkanin, nawet w zimnej wodzie.
Przyjrzyjmy się.
Pamiętaj, dodawaj go do każdego prania.
Vanish, zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Najgorzej jest znaleźć plamę dopiero w trakcie prasowania. To już się nie powtórzy.
Teraz jest nowy Vanish Oxy Action Multi. Zobacz, jak skutecznie działa. Rozpuść Vanish w wodzie, nalej na plamę i patrz, jak znika. O, to działa! Aby już nie przeoczyć żadnej plamy, pamiętaj, dodaj miarkę do każdego prania. Aha! Popatrz, jak Vanish Oxy Action Multi skutecznie usuwa plamy podczas prania.
Wystarczy jedno pranie i jedno prasowanie. Vanish Oxy Multi Action. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Łyżeczka za mamusię. Co ja zrobię z taką ilością rozproszonych plam?
Na takie niespodzianki jest Vanish. Proszę spojrzeć. Nalewamy Vanish na największą plamę.
Co pani robi?
Bez obaw. Vanish jest bezpieczny dla tkanin i kolorów, bo nie zawiera chloru. Aby pozbyć się wszystkich rozproszonych plam, Vanish dodamy także do prania, bo sam proszek nie wystarczy. I proszę, nie ma plam. Wszystko idealnie czyste.
Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach. Wypróbuj również nowy Vanish White. Odplamiacz do białych rzeczy.
Zapraszam do udziału w teście na biel.
O nie, to było dużo bielsze. Mam użyć wybielacza?
Nie, pamiętaj, do większości tkanin nie możesz stosować chlorowych wybielaczy.
Nie znam innego sposobu.
Teraz jest nowy Vanish Oxy Crystal White. To sposób na super biel bez plam. Utrzymanie bieli to wyzwanie. Częste pranie może powodować szarzenie, a stosowanie wybielaczy żółknięcie. Spójrz, Vanish Oxy Crystal White zawiera kryształki i substancje aktywne, dzięki którym rzeczy pozostają białe, a plamy znikają.
O, to jest naprawdę białe.
Teraz wypróbujmy na innych białych rzeczach. Porównajmy Vanish Oxy Crystal White i wybielacz. Jak radzą sobie z trudnymi plamami. Spójrz, jak Vanish Oxy Crystal White usunął plamy.
Fantastycznie.
Pamiętaj, dodaj jedną miarkę do każdego prania. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
O nie, ma padać?
Taka szaruga za oknem. Sama zobacz.
I wszystko jasne. Masz szare firanki. A ja je płukałam, wybielałam, krochmaliłam. Niepotrzebnie. Jest lepszy sposób. Oto Vanish, płyn do firanek, który dodajesz do płukania.
Vanish bezpiecznie wybiela, zachowując biel firanek na dłużej.
I jak?
Są śnieżno-białe i wspaniale się układają. Zapowiada się śliczny dzień.
Vanish, płyn do firanek.
A żeby mieć jeszcze lepszy efekt, wypróbuj nowy Vanish proszek do prania firanek.
Plamy z soku kawy czy coli to prawdziwe wyzwania. Nowy uniwersalny Vanish Oxy Action poradzi sobie z nimi, choć nie zawiera chloru. Cząsteczki aktywnego tlenu rozpuszczają nawet trudne plamy, na przykład sok wiśniowy. Zaplamiony śliniaczek wrzucamy do pralki. Dla utrudnienia dolejmy jodyny. Zobacz, jak działa Vanish Oxy Action. Wystarczy jedna miarka, a pranie i woda są już czyste. Do ciepłej wody dosyp Vanish Oxy Action i polej zaplamiony materiał lub dywan. Plamy znikają natychmiast. Oxy Action skutecznie usuwa nawet stare plamy z obić i tapicerek. Na trudniejsze plamy przygotuj pastę, dodając do Vanish Oxy Action odrobinę ciepłej wody. Wystarczy jedna miarka do każdego prania, by zwiększyć skuteczność Twojego proszku. Czysta rewelacja. Nowy Vanish Oxy Action. Kup go!
Zapraszam do udziału w teście na biel.
O nie, to było dużo bielsze. Mam użyć wybielacza?
Nie, pamiętaj, do większości tkanin nie możesz stosować chlorowych wybielaczy.
Nie znam innego sposobu.
Teraz jest nowy Vanish Oxy Crystal White. To sposób na super biel bez plam. Utrzymanie bieli to wyzwanie. Częste pranie może powodować szarzenie, a stosowanie wybielaczy żółknięcie. Spójrz, Vanish Oxy Crystal White zawiera kryształki i substancje aktywne, dzięki którym rzeczy pozostają białe, a plamy znikają.
O, to jest naprawdę białe.
Teraz wypróbujmy na innych białych rzeczach. Porównajmy Vanish Oxy Crystal White i wybielacz. Jak radzą sobie z trudnymi plamami. Spójrz, jak Vanish Oxy Crystal White usunął plamy.
Fantastycznie.
Pamiętaj, dodaj jedną miarkę do każdego prania. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Hej, co taki wystrojony? Nie cierpię tej koszuli. Wiem, jak możesz się jej pozbyć. Te plamy nigdy nie zejdą.
O nie, plamy na białym. Im częściej ją piorę, tym bardziej szarzeje.
Spokojnie, teraz to żaden problem, bo jest nowy Vanish Oxy Action Intelligence Crystal White. Dzięki nowej formule teraz sam odnajduje plamy I usuwa je. Wszystkie plamy zniknęły, a biel jest olśniewająca.
O, nawet plama z malin zniknęła.
Nie musisz zapierać, dodaj jedną miarkę do każdego prania.
Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Zapraszam do udziału w teście na biel.
O nie, to było dużo bielsze. Mam użyć wybielacza?
Nie, pamiętaj, do większości tkanin nie możesz używać chlorowych wybielaczy.
Nie znam innego sposobu.
Vanish Oxy Crystal White to sposób na super biel bez plam. Spójrz, Vanish Oxy Crystal White zawiera kryształki i substancje aktywne, dzięki którym rzeczy pozostają białe, a plamy znikają.
O, to jest naprawdę białe.
Pamiętaj, dodaj jedną miarkę do każdego prania. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Plamy z soku kawy czy coli to prawdziwe wyzwania. Nowy Vanish Oxy Action poradzi sobie z nimi. Cząsteczki aktywnego tlenu rozpuszczają nawet trudne plamy. Zobacz, jak radzi sobie z sokiem wiśniowym i jodyną. Wystarczy jedna miarka Vanish Oxy Action, a pranie i woda są już czyste. Oxy Action skutecznie usuwa nawet stare plamy z obici tapicerek. Czysta rewelacja. Nowy Vanish Oxy Action. Kup go!